Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak namalować wiosenny pejzaż z kwitnącymi drzewami i z rzeczką. Zapraszam do wspólnej zabawy. Będziemy potrzebować pędzli, szpachelki, kubeczka z wodą, farb akrylowych, papierowej chusteczki do wycierania pędzli i paletki do mieszania farb. Mieszamy teraz kolor biały z ultramaryną, tworząc taki piękny błękit i malujemy nim pogodne wiosenne niebo. Wyznaczamy sobie linię horyzontu i do tej linii wypełniamy nasze płótno farbą. Przy horyzoncie niebo jest nieco jaśniejsze, więc dodajemy więcej białej farby. Rozcieramy chmury na niebie pędzelkiem, żeby powstały takie piękne błękitno-białe smugi. Teraz robimy sobie jasno-fioletowy kolor, mieszając ultramarynę, biel i czerwień. I malujemy na horyzoncie zarys gór. Ten kolor nie musi być jednolity, może być gdzieniegdzie jaśniejszy, gdzieniegdzie ciemniejszy. Teraz nabieramy sobie białą farbę na szpachelkę i malujemy na górach śnieg. Nie zamalowujemy ich całych, tylko miejsca, w których wiosną śnieg jeszcze mógł zostać. I teraz ciemniejszym nieco fioletem dodajemy odrobinę cienia. I jeszcze troszkę śniegu na samych czubkach.
Robimy sobie ciemną zieleń, mieszając farbę żółtą z czarną. I od linii horyzontu zaznaczamy sobie linię zbiegu perspektywy. Robimy sobie takie linie pomocnicze najpierw i w ten sposób na obrazie powstała nam głębia. Teraz wypełniamy to sobie wszystko tym ciemnozielonym kolorem, który będzie podmalówką pod zieleń na naszym obrazie. Tutaj też nie musimy się przejmować, żeby ten kolor był jednolity. Może być gdzieniegdzie ciemniejszy, gdzieniegdzie jaśniejszy. Nie ma to żadnego znaczenia w tym momencie. I tutaj jeszcze z drugiej strony robimy dokładnie to samo. Już podmalówkę mamy gotową. Teraz nabieramy odrobinkę ciut ciemniejszej farby, dodając do tej zieleni czarnego i malujemy na horyzoncie linię drzew. Ona jest taka strzępiasta, poszarpana. Gdzieniegdzie są drzewka niższe, gdzieniegdzie wyższe. I taki powstaje nam na horyzoncie zarys lasu.
Teraz białą farbą zaznaczamy miejsce, gdzie będzie płynęła rzeka. Tak mniej więcej, żeby wiedzieć. No i teraz wypełniamy to wszystko białym kolorem, żeby zrobić podmalówkę pod, pod rzekę, pod błękit. Tutaj wyszło nam troszeczkę, ta rzeka wyszła nam troszeczkę szersza i bardzo dobrze, bo zdecydowanie lepiej to wygląda. No i mamy to gotowe. Teraz przyciemniamy nieco wodę taką błękitno-szarą farbą. Tutaj z boku na palecie widzicie, jak, e, widzicie, jak mieszam e, kolory i jakich, e, jakich farb używam. Tam na horyzoncie rzeka sobie delikatnie skręca. Jasno-zielony kolor, mieszając farbę żółtą z ultramaryną i robimy sobie jaśniejsze trawki i zieleń na brzegu rzeki. Trawy bliżej są większe, dalej są nieco mniejsze. Też musimy na to zwrócić uwagę, jak będziemy malować. Dlatego przy samym horyzoncie one będą nieco rozmazane. Teraz robimy sobie kolor piaskowy, mieszając farbę żółtą, czerwoną, odrobinę zieleni i biel. I malujemy na brzegu rzeki łachy piasku, taką mini plażę. Też brzeg jest nieregularny, taki postrzępiony.
Teraz przyciemniamy nieco ten piaskowy kolor, robiąc taki jasny brąz. I tam, gdzie piasek może być mokry, malujemy takie ciemniejsze plamki. To przy samej wodzie tak będzie. I jaśniutką zielenią jeszcze tutaj gdzieś e, przy, na granicy piasku i trawy malujemy takie jaśniejsze zielone plamki. A tam, gdzie jest cień, malujemy ciemniejsze. Jeszcze takie piaskowe plamy na łące, tam gdzie trawa wyschła albo nie wyrosła. Jeszcze jasną zielenią zaznaczam miejsca, gdzie trawa jest rozświetlona słońcem. I tutaj gdzieś jeszcze na piachu jakieś kępki traw mogą sobie wyrastać. I tutaj bliżej nas pojawiają się takie pojedyncze wyższe trawy. I gdzieś przy linii brzegowej. Teraz bardzo ciemnym kolorem, prawie czarnym, zaczynamy malować drzewa na brzegu rzeki, pamiętając o zasadach perspektywy. Te, które są dalej, są mniejsze i niższe, a te, które są bliżej, są zdecydowanie wyższe i większe.
Na razie tylko robimy taki szkic gałązek. Tak mniej więcej sobie zaznaczamy, gdzie te gałązki będą rosły. I teraz strzępiastym pędzelkiem, takim szczeciniakiem, ciemnozieloną farbą zaznaczamy sobie na drzewach liście. Potem jaśniejszą farbką rozjaśniamy i to samo na pozostałych drzewach. Zaczynając od najciemniejszej farby, kończąc na najjaśniejszej. I tą samą operację powtarzamy z drugiej strony. Im dalej drzewa, tym są mniejsze i niższe. I pień, i gałązki. Tak mniej więcej. Zwróćcie uwagę na to, że to drzewo, które jest najbliżej nas, jest największe, a to, które jest najdalej, jest najmniejsze. I znowu ciemnozieloną farbą malujemy najpierw najciemniejsze liście na drzewach. No i coraz jaśniej. Teraz ta zieleń jest ciut jaśniejsza. I na samym końcu będziemy malować bardzo jasne listeczki na drzewie. Takim kolorem białym z żółtym, z odrobiną zieleni.
I proszę bardzo, drzewka już są gotowe. Teraz delikatnie będziemy sobie tutaj na pniach malować takie jaśniejsze bliki. Ta kora nie jest czarna, nie jest taka jednolita, więc taką jasną, szarą farbą na razie robimy sobie jaśniejsze plamki. Teraz czarnym kolorem poprawiamy jeszcze widoczne na drzewach gałązki prześwitujące między, między liśćmi. Robimy sobie teraz taki brązowy kolor i jeszcze gdzieniegdzie na gałęziach drzew i na pniach zaznaczamy. Jeszcze tutaj podkreślamy troszeczkę cienie przy brzegu ciemnozielenią i jeszcze troszkę tej zieleni dajemy na pnie. I drzewa rzucają cień, więc zaznaczamy go na trawie. I malujemy odbicia drzew w wodzie. Odbicia malujemy tak jakbyśmy, tak jakby te drzewa odbijały się w lustrze.
Nie musi to być tak super dokładnie, ale powtarzamy, e, powtarzamy to samo, co robiliśmy na malując normalne drzewa, czyli najpierw ciemną farbą, potem coraz jaśniejszą. I teraz tutaj na trawce malujemy jasno-żółte kwiatuszki, bliki światła, pojedyncze trawki, mieszając kolor biały z czerwonym. Robimy sobie taki różowy kolor i malujemy na drzewach różowe kwiatuszki. I drzewka zaczynają nam pięknie kwitnąć wiosennie. Im bliżej, tym te kwiaty są większe, a im dalej, tym kępki kwiatów się zmniejszają. I to samo robimy na odbiciach w wodzie. Jeszcze troszkę opadłych płatków malujemy na trawie. Teraz ciemnozielonym kolorem malujemy jeszcze tutaj pomiędzy tymi kwiatami, tam gdzie jest cień. Teraz szpachelką i białą farbką malujemy na wodzie fale i bliki światła. A ciemniejszym odcieniem takie ciemniejsze plamki na wodzie, żeby ta woda żyła, płynęła. To nie jest jezioro, tylko rzeka, więc tam też dużo się dzieje.
Teraz bierzemy pędzelek i tą mokrą farbę delikatnie rozcieramy. Jeszcze troszkę kolorku różowego, tutaj gdzie drzewa odbijają się w wodzie. I już to zaczyna pięknie wyglądać. Teraz odrobinkę cienia przy samym brzegu. Jeszcze małe poprawki. Troszkę błękitu pomiędzy gałązki drzew i liści. Jeszcze sobie rzucimy odrobinkę światła tutaj na, na drzewka, z tej strony, z której pada nam słoneczko. Poprawimy jeszcze troszkę góry na horyzoncie. Dodamy troszkę fioletu na wodzie. Jeszcze ostatnie poprawki białą farbką. I obrazek jest gotowy. Mam nadzieję, że miło Wam się ze mną malowało. Jeśli tak, subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie włączyć dzwonka powiadomień, żebyście zawsze wiedzieli, kiedy zamieszczam nowy film.